I get so caught up in the middle, thinking of drowning in those blue eyes. I'm losing sight 'cause I am falling. I'm so deep down, deep down. And it's not a lie that I die.
Cześć kochani, dzień dobry, witamy was serdecznie.
Witajcie.
Dzisiaj z rana zaatakowałem Daniela jeszcze zanim pojedzie do pracy, żebym posmarował plecy, bo słuchajcie, historia lubi zataczać krąg i lubi się powtarzać. Znowu złapałem mnie plecy, w sensie ból pleców. Nie wiem, czy to jakieś przywianie, czy co tym razem, ale straszny ból. Dzisiaj w nocy normalnie nie mogłem się obkręcać i <laughs> będzie smarowanko z rana.
Końską maścią.
Końską maścią. Dajcie znać, czy też używacie i czy też wam pomaga, bo ja wczoraj trochę miałem ulgę, nawet jak mi posmarowałeś.
To jest najlepsza maść przeciwbólowa.
To prawda, ale tak mnie, słuchajcie, piekło ostro, że szok. Dobra, my się smarujemy i, e, i idziemy do roboty działać. Siemano. Siemanko, dziewczyny. Ziemniaczki. Nie będziecie zadowolone, pocieszone z tego faktu.
Zostawię.
Już wszystkie miski mi z domu wyniosłeś dla kaczek.
Oj tam.
<laughs> Eee, to ziemniaki jednak też już mogą być. Bo one, słuchajcie, tak średnio jadły ziemniaki, powiem wam.
Może byle jakich nie chcą ziemniaków.
Zesz... Co? A no tak, bo to są dobre ziemniaczki, fajne, od rolnika kupiliśmy.
Byle jakich nie chcą.
Może i tak. <laughs> Patrz, jak jedzą.
No tak, to, to, to sklepowe takie wodniste, a to są takie mięsiste.
Tak, te sklepowe to często na dziadostwo się trafia. Dobra, słuchajcie, lecimy do kurek. Danielowi się już trochę śpieszy, bo on do pracy jeszcze dzisiaj jedzie.
No.
Dzisiaj mamy w ogóle sobotę.
Śpieszy, śpieszy.
E, ale i tak ma dzisiaj być troszeczkę później tam w pracy. Ale, bo zobaczcie, jak objadły ostatnio sosnę dziewczynki. Do zera. Obkorowały e, pięknie. A, zaraz wam powiem jeszcze, jaki miałem sen właśnie. Przed chwilą Danielowi opowiadałem dzisiaj, co mi się przyśniło. Słuchajcie, te kozy to tak ryją beret, że <laughs> normalnie masakra, w nocy koszmary.
Aż myślałem, że będę jechał po wkrętarkę w nocy do sklepu.
<laughs> No właśnie. No właśnie. Kurki dostaną śniadanko, zanim wyjdą. <clears throat> Dzisiaj troszkę ziemniaczka, jakiś pomidorek <clears throat> i jakieś odcinki od cukinii, co kroiłem dla kóz.
<clears throat> Różności, rozmaitości. Ale nie za dużo, no bo wiadomo, one i tak mają tu ca- cały czas ziarno, także warzywka to tylko dodatek.
A to jeszcze makaron potem możesz ugotować.
No nie no, jeszcze jajka muszę im ugotować potem. Znowu się nazbierało.
No i z makaronem.
Ale po co makaron, jak tych jajek jest dużo?
Bo ty, trzeba tym, kaczuszką można ugotować. Już dawno nie miały, znaczy dawno.
Ej, ile mamy teraz kur? Bo właśnie ostatnio się jakaś widzka pytała, e, ile jajek i na ile kur.
Chyba czterdzieści.
Też tak napisałem, że około czterdziestu, bo ja już nawet... Słuchajcie, powiem wam szczerze, że przez tą chorobę, przez to wszystko straciliśmy dużo kur i ja już nawet przestałem liczyć. Więc tak naprawdę to nie, nie mamy ich policzonych, no nie? Ale wydaje mi się, że kur, kur, kur.
Ale sztuki, nie że kur, sztuki, bo z kogutami. A oj, to nie wiem.
Z kogutami czterdzieści?
No, albo i mniej będzie.
A ja napisałem, że samych kur około czterdziestu.
Nie, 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 nie.
<laughs> To źle pani napisałem.
Bo nam przecież... Liczba malutek nam odeszło z trzynaście sztuk na pewno. I jeszcze ta biała odeszła.
Czyli co, trzydzieści? Koło trzydziestu.
Rosa odeszła jedna.
No to koło trzydziestu będzie kurek, a nie koło czterdziestu, więc sorry. Więc przepraszam, znaczy się. <laughs> Dobra, słuchajcie, lecę, bo ja stoję z tym jak głupi. Cześć dziewczyneczki moje kochane. Dzień dobry.
Dzień dobry, a tu pancia jest rana też.
Dzień dobry. No właśnie, bo Daniel, słuchajcie, ze mną nie przychodzi. Bardzo... Kiedy ty ostatnio byłeś ze mną rano?
Na weekendy.
No gdzie na weekendy też pracujesz ostatnio?
No to...
Kiedy ty byłeś? Przed... Zanim jeszcze zacząłem doić wszystkie kozy chyba.
To chyba.
<clears throat> Bardzo dawno nie byłeś z rana.
Siano zjadliście wszystkie.
No, siano to tam chłopaki lecą jak... Lecą jak nie wiem.
Ale patrzcie się, jakie lubią siano. Jakie grube badyle, uwielbiają takie.
Tak, tak, to prawda. Jest zieloniutkie, jest bardzo pachnące siano, ale takie gr...
I pachnie czym? Ber bergamotką.
bergamotką. Tak, yy, bardzo grube, ale tak uwielbiają, słuchajcie, to siano, że idzie... No zobaczcie, one mają cały czas puste paśniki.
No i moi.
I wczoraj wieczorem o dwudziestej, po dwudziestej pierwszej, o dwudziestej drugiej było ładowane paśniki całe. Tak, Barbuniu? Tak, misiaczku mój Bozie. Słuchajcie, Barburek i Maniutek jeszcze z nami, jak widzicie. Wczoraj pisała do mnie ta pani, wysyłała mi zdjęcie tego domku, że już kończą budować domek dla nich. No ale tam jeszcze troszkę zostało im pracy, więc myślę, że może teraz na weekend już nawet będziemy...
No może no.
Nie wiem, czy my będziemy zawozić, tak jeszcze to jest kwestia dogadania, czy my będziemy zawozić. Patrz, gdzie jest w ogóle bąbel. Ja pierdzielę, tak gadam, patrzę, nawet nie zajarzyłem.
Wczoraj też mi wylazł.
Zobaczcie. Zobaczcie, co się dzieje. On sobie przyszedł. Powie- powiększył sobie wybieg.
Chodź Bombi do siebie.
Poczekaj, wyjdę tam, wejdę tam. Bo od razu, jak już jesteśmy przy chłopakach, to chciałem powiedzieć o moim śnie. <laughs> Słuchajcie, dzisiaj mi się śniło w nocy, że Leon powywalał wszystkie deski z tego, ze swojego wybiegu.
No idź. No idź, bąbelek.
Ale ten sen też nie był taki bez przyczyny, dlatego że ostatnio już naprawialiśmy dwa razy płot.
E, przykręcaliśmy deski, bo wiecie, ruje się zaczęły. No i cały czas, wiecie, one są na wysokich obrotach, te koziołki, cały czas świrują, walą w ten płot, wiecie o co chodzi. E, I śniło, i musieliśmy naprawiać już rzeczywiście płot. I dzisiaj mi się śniło w nocy, słuchajcie, że taki widok, że co druga deska w ogóle rozwalona, że ja rano przyszedłem i nie wiedziałem, co mam zrobić, że głowy tam pchały, słuchajcie, w te, w te, w te szpary. Ja pierdzielę, koszmar jakiś normalnie. Także tak jak wam mówiłem, kozy ryją banie. <laughs> Nawet w nocy się śnią koszmary jakieś. Dobra, słuchajcie, lecę doić tę dziewczynę i karmić. Nie wiem, jak ja będę je dzisiaj doił, jakieś tam będę skręcał przy tym dojeniu z tym bólem pleców, bo najgorzej... O, właśnie. Najgorsze mam ból przy takim przekręcaniu się, a tam przy dojeniu, jak widzieliście w którymś z poprzednich vlogów, no to cały czas muszę się przekręcać, więc trzymajcie kciuki, że mnie jakoś wydoił, bo nie wiem, jak to dzisiaj będzie. Będzie dojenie z... mleko będzie chyba z łzami połączone. <laughs> Dobra, idę, lecę. No słuchajcie, jakoś to poszło. Powiem wam, że chyba ta maść musi działać, bo nie boli mnie aż tak bardzo, jak bolało mnie rano. No i znalazłem sobie jakąś taką w miarę dobrą pozycję <laughs> przy tym dojeniu. Tak całkiem bokiem, żeby nie, żebym nie musiał wykonywać, wiecie, tych ruchów takich przekręcania się. I jakoś poszło, <laughs> wydojone, bo się już bałem, że będzie, że będzie słabo, naprawdę. Gdyby mnie bolało tak, jak mnie bolało rano i w nocy, to ciężko bym to widział. Na szczęście ta maść naprawdę działa. Także polecam wam bardzo z całego serca maść e, końską na wszelkie bóle pleców i tak dalej. Naprawdę pomaga. No i kochani, chciałem wam bardzo pochwalić przed wami naszą Luneczkę. Wiecie, jak ona doskonale się nauczy. Chodź, kochanie, chodź, perełeczko moja, chodź. Chodź, misiu. Wiecie, jak ona się cudownie nauczyła dojenia już? Chodzenia. Sama już wchodzi na stanowisko udojowe, moje piękne. Stoi po prostu przepięknie. Nie kopie. Jeszcze nigdy mi, słuchajcie, nie wylała, nie wylała mleka, nie wsadziła mi raciczki do mleka. Nigdy. Jest po prostu idealna. A pamiętacie przy tym filmie z dojenia, że No taka była średnio, średnio spokojna. No to, no to słuchajcie, już pięknie to idzie, naprawdę. Jestem z ciebie bardzo dumny, moja kochana perełeczka. Bardzo. I z Newadki jestem też dumny zawsze, bo Newadka panciowi zawsze pomaga. Przy wypuszczaniu, przy zamykaniu, tak. No Newadka to jest przecież taka mądra też po mamusi. Taka mądra, zamyka z panciem, otwiera z panciem. Ta Newadeczka moja, Newadeczka. <laughs> Muszę nalać kurkom wodę, bo już widziałem, że wyżłopały wszystko prawie. No, wyżłopane wszystko macie prawie. Wyczyścić trochę. Muszę wam powiedzieć, że dzisiaj jest taka średnia pogoda. W sensie dla mnie to już nawet trochę zimno, słuchajcie, dwadzieścia dwa stopnie to już dla mnie chłodno. Się przyzwyczaiłem, ja kocham upały, ja się przyzwyczaiłem już do tych trzydziestu stopni. Ostatnio to było trzydzieści jeden, trzydzieści dwa stopnie, takie naprawdę fajne temperatury. Dzisiaj chyba jest dwadzieścia jeden czy dwadzieścia dwa i dla mnie to już tak, słuchajcie, chłodno, nie ma słoneczka. Jakoś tak ponuro, wiaterek trochę czasami zawiewa. I dzisiaj rano mówię do Daniela, wyszliśmy na taras e, pić kawę rano, jak zawsze. Mówię do Daniela, kurde, zimno. <laughs> On mówi, no nie zimno, ale trochę chłodniej. Także no, powiem wam, że zmieniła się u nas pogoda. Dajcie znać, jak u was pogoda. Czy też takie były mm, temperatury afrykańskie po trzydzieści ponad stopni? E, czy też się ochłodziło u was? Dawajcie znać, piszcie. Dziewczynki, czekacie już, tak? Czekacie? Zobaczcie, jak marnują dalej jedzenie. Myśleliśmy, że ten podstawek na pod ten wyeliminuje totalnie marnowanie jedzenia, ale niestety się myliliśmy. <laughs> I tak wysypują, i tak wysypują. No niestety. Zawsze z jakimiś stratami jedzenia trzeba się liczyć przy kurach. Muszę iść jeszcze chłopakom zanieść siano, bo widziałem, że jak tam byliśmy z Danielem, to zamykać bąbla, to widziałem, że już nie mają siana. Jakoś urywam zdania. Jezu, nie mogę się tu zmieścić. Dobrze, jeszcze pastuch nie włączony. A, już się zamknąłem tutaj. I muszę odstawiać sianko. Chłopcy, chłopcy, dostawa sianka. Dostawa sianeczka, czekaj, Bombi. Czekaj, zabezpieczenie nasze prowizoryczne muszę zdjąć. Dobra. Czekaj, czekajcie, czekajcie. Przepraszam was, że nic nie widzicie, ale ciężka sytuacja wchodzeniowa. No, dajemy. Ojejku, Bombi, spragniony sianeczka byłem. Idziemy dać. Idziemy dać sianeczko. Ach. O, nic nie widzicie chyba.
Dobra. Czekajcie, kochani, ja muszę was jakoś zamontować trochę, bo myślę, że to nic nie widzicie. Jak wam tak pokazuję. O, może tu, na lizawce stoicie. Leonek, chodź. Chodź, Leonek, na sianeczko, chodź. Czekaj, Bombi. Czekaj, czekaj. Dobra. O, powiem wam, że niby chłodniej, ale jakoś tak duszno jest dzisiaj znowu. I ciężko się oddycha. No wcinaj, wcinaj. A ten jak się patrzy na mnie. Leonek, czy ty wyczuwasz jakieś zagrożenie z mojej strony? Leoś, ja przecież nie będę z tobą konkurował, człowieku. Patrzcie, jak się chowa. Leoś! Nie bój się, ja cię nie chcę denerwować, ani prowokować do niczego. Ja po prostu... Czemu ty się tak zmieniłeś do mnie? Czemu twoje nastawienie do mnie jest takie złe? Co, Leonku? Pan cię ciebie kocha, a ty robisz takie dziwne rzeczy. No, ale już powiem wam, że i tak, odkąd tutaj są e, chłopaki na stałe, e, to i tak Leonka zachowanie się trochę zmieniło. On się, znaczy trochę, on się mocno zmienił, on się mocno uspokoił i bardzo rzadko teraz już są takie sytuacje, żeby on gdzieś tam rzeczywiście chciał mnie przeatakować czy coś. A Daniela to już w ogóle, słuchajcie, w ogóle on już do niego wchodzi normalnie. Chyba go, nie wiem, może raz się zdarzyło, że coś tam go tak, wiecie, próbował przeatakować. Ale i do mnie się jego nastawienie zmieniło, więc się cieszę. Może po prostu potrzebował tej wolności więcej niż w tym boksie tam w tej koziarni, no nie? No dobra, sianeczko jest, wodę mają. Także zamykamy i lecimy chyba... Aha, jeszcze wodę nalać dla kus, dobra. Ja wam już otwieram, dziewczyneczki. Dzień dobry, moje malutkie śliczniutkie. Dzień dobry, moje malutkie śliczniutkie. Już wychodzicie na dworek? Zaraz mamusię też wypuścimy, zaraz. Przecież zawsze z mamusiami wychodzicie. No tak, Alaska. Tak, Alunia. Tak, Jut, Jut, nie Juta, tylko Nebrunia i Montanka i Kalifornia i Dakotka. Zaraz mamusię wypuścimy, zaraz. <laughs> Codziennie takie zażalenia muszę z rana słuchać, słuchajcie. <laughs> No nie, tutaj jeszcze nie, moje dziewczyneczki. Wy tędy się nie możecie nauczyć, bo będziecie próbować przechodzić. Dobra, idę wodę, słuchajcie, nalewać szybko jeszcze dziewczynom i je wypuszczać, bo jak słyszycie, ponaglają, ponaglają.
I słoneczko nam wychodzi zza lasu. Hurra! Hurra, dziewczynki, słoneczko! <laughs> Tylko ja się tak cieszę na słońce. No i oczywiście standardowo. U nas zalania są średnio przynajmniej raz dziennie. <laughs> Standardzik. Standardzik. Coś tu dziewczynki widzę nie dojadły nawet cukinii za bardzo. Wczorajszej. I też śniadania też nie dojadły. Może z połowę zjadły. Już szczęśliwe dziewczyneczki. Szczęśliwe już dziewczyneczki moje. Hmm? Dakunia. Szczęśliwa jestem. Kalifornia. <laughs> Czarnula przy jedzeniu, Helena przy jedzeniu, Basieńka przy jedzeniu. Basia, tylko nie bij kózek żadnych, nie wolno. Ja pierniczę. Szkoda, że tego nie nagrałem, jak ona skoczyła przed chwilą. Masakra. Basia! Przestań bić kozy. A ty jesteś niedobra. Barbara, ty się normalnie nie nadajesz do życia w społeczności. Naprawdę. No, życie to tak żadnych kóz nie akceptować. Wszystkie tłuc. Ona tylko, słuchajcie, swoją e, maniutkę, swoją córeczkę akceptuje, że maniutka może koło niej jeść, że maniutka może wszystko, ale żadna inna koza, zaraz wszystkie inne tłucze. Masakra. Masakra, Basia. Taka jesteś niedobra dla kózek innych. A te mi tutaj zjeżdżają. <laughs> Zjeżdżacie? No dawaj, Arizona. Aha, zeskoczyłaś, dobrze. I Florydka. Atak, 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 atak. Atak, atak. <laughs> Ej, lady, no co ty zrobiłaś? Jak ty możesz tak robić dzieciom małym? Wy wszystkie macie jakieś, nie wiem, humory. Niedobre kozy. A potem się dziwić, że się koszmary człowiekowi śnią po nocach. Pijecie wodę? Czy jecie kamerę? <laughs> Alas- ta, Alaska. Pięknie wyglądasz w tym słoneczku, kochanie. Pięknie wyglądasz w tym słoneczku. W ogóle pięknie wyglądasz, ależ słoneczko to w ogóle zawsze sprawia, że wszystko jest jeszcze piękniejsze. Nawet Alunia. <laughs> Nawet Alunia może być jeszcze piękniejsza, jak słoneczko świeci. Zjedzone ziemniaczki zostały wszystkie przez kaczuchy.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, dziewczynki. <laughs> Pańcio idzie umyć wiaderko od brudasków wody. Będziecie miały czystą. Już pańcio idzie dać świeżą wodę. O Jezu, zaraz będziemy wypuszczać jakie okrzyki. Wszyscy, słuchajcie, wszyscy czegoś wymagają od rana. Głośno protestując przy tym. <laughs> Macie świeżą wodę, dziewczyny. Pieski muszą trochę pobiegać. Dopiero wyjdziecie. Jak zawsze, dzień jak co dzień. Nie ma co się denerwować i protestować, dziewczyny. Kochani, ostatnio mówiliście, żeby, że jednak podajecie. Ja się was pytałem, czy dajecie skorupki od jajek kurkom, bo ja miałem te wątpliwości, czy one nie będą potem mi zgniat-, e, rozdziobywać jajek. Ale chyba wszyscy w komentarzach napisaliście, że normalnie podajecie i że u was tam się nic takiego nie dzieje, żeby rozdziobywały. Tylko żeby właśnie rozgnieść je, żeby to nie były takie w całości, no wiadomo. No więc kochani, <laughs> idę w to też i też im tak dzisiaj zrobię. Nazbierało mi się już znowu trochę tych jajek z karencją. Także próbuję, tylko sobie myślę, że muszę je trochę sobie porozbijać, żeby było mi łatwiej e, takim tłuczkiem do ziemniaków e, później rozgnieść, no nie? Bo tak to będzie ciężko. I zobaczymy. Mam nadzieję, że nie zaczną mi dziobać jajek. <laughs> Wierzę w to, co mówicie, słuchajcie. Wierzę, wierzę. No i jeszcze kilka osób też pisało, że podaje skorupki osobno, e, takie wysuszone i rozgniecione. No to taki sposób oczywiście też znam. No tylko, że ja mam tutaj i tak do... Nie, no nie obieram ich, tak, więc nie będę nic tutaj obierał i suszył, bo to bez sensu. <clears throat> Takie, oczywiście to chodzi o takie skorupki, jak sobie gotujemy, pewnie jajka gotujecie i, e, i zamiast je wyrzucać, to je zostawiacie, suszycie i potem kruszycie, czy tam rozdrabniacie w jakiś sposób te skorupki dla kur. Na pewno dużo szybsza to będzie robota. To na pewno, na sto procent. Dobra. Teraz tłuczek w akcję i lecimy. O, to nie tak łatwo. Kurczę. Muszę sobie wziąć przez ścierkę, bo mi się wbija w rękę.
Kurczę, muszę wam powiedzieć, że fajnie, bo rzeczywiście tutaj nie zostały takie jakieś duże fragmenty tych skorupek, przez co rzeczywiście one sobie nie skojarzą, że to jest ta sama skorupka chyba, którą można sobie rozdziobać. Fajnie. Nigdy taki, nigdy taki, takim sposobem tego nie robiłem. Teraz widzę, że faktycznie, kurczę, po co ja się męczyłem i obierałem te jajka. Hm. Super sprawa. Dzięki widzowie, zawsze coś dobrego podpowiecie Patryczkowi. Idę do kurek z tymi jajkami. O, już gromada biegnie do mnie. <laughs> Myślałem, że mi się uda, bo one przed chwilą były cały czas tam z tyłu na łące. I myślałem, że mi się uda, słuchajcie, że tam jeszcze będą, ale nic z tego. <laughs> One nie są takie. Już szczuły pismo nosem chyba, że zaraz będę z czymś szedł. Tak, ciągle jest zawsze wszystko do was, jak się tu przychodzi. Zawsze wszystko dla kóz, Boże. Są tak absorbujące te dziewuchy. Są tak absorbujące. <laughs> A to dla dziewczynek, dla kureczek. Boże, jak ja mam to teraz im dać, słuchajcie. Nie wiem, co mam teraz zrobić, bo one będą mnie znowu atakować tu. Już czekają. Tam boję się wejść, bo przecież Bolesław też tylko czeka, <laughs> aż będzie miał okazję dziobnąć. Nie no, muszę tam wejść, tylko jeszcze ciężko z kamerą. Chyba że was zostawię tutaj jakoś, czekajcie. Dziewczyny, dziewczyny, dziewczyny. Spokojnie. Bolesław, ja mam tutaj coś dla ciebie przygotowanego. Tylko spróbuj. Spokój, spokój. To jest, słuchajcie, zachowanie zielononóżek właśnie. Wariatki. Ale macie jajeczek dzisiaj ze skorupkami. Dobra, jedzcie sobie, jedzcie. Bolesław, nawet tu nie idź. Bolesław, nawet tu nie idź. Mówię, no patrzcie, widzicie to? To jest taki dupek jeden. Za przeproszeniem. Już chciał mnie przeatakować, dziadyga jeden. Jesteś okropny, Bolek, okropny. Pancia ci jajeczka, a ty, pancia, chciałeś dziobać. No dobra, kochani, myślę, że będę kończył. Będę się z wami żegnał. E, dzięki, że jesteście jak zwykle. E, I co? Widzimy się w następnym vlogu niedługo. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia, pa pa.